Dlatego ludzie malują twarze, że już spostrzegli w nich grobową zgniliznę? Czy może dlatego sięgają po wody pachnące, że są świadomi tego, że coś w nich się psuje? Czy może dlatego coraz staranniej się ubierają, że coraz nędzniej od wewnątrz wyglądają? Czyż chcą handlować starym towarem w nowych opakowaniach? Odarcie Jezusa z szat było upokarzające. Nie wziął ze sobą na krzyż już nic z tego, czego dorobił się podczas ziemskiego życia. Bóg osądzony, pozbawiony wszystkiego. Krzyż jest tronem przygotowanym dla prawdy. Głoszona z odwagą zawsze będzie niewygodna. Zawsze znajdzie się ktoś gotowy, by ją uśmiercić. Sam nie zawsze jestem prawdziwy. A gdyby ktoś mnie odarł z tego fałszu, który się ubieram na co dzień, byłoby to pewne jeszcze bardziej, byłoby to pewnie jeszcze bardziej bolesne niż obnażenie Jezusa. Jezu, proszę, ucz mnie całkowicie żyć w prawdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która cierpiała, któryś za nas nad nami, i Tyś, która przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Słowa księdza kardynała. Lękałem się, że już nie będę miał udziału w tym zaszczycie, którego doznali wszyscy moi koledzy z ławy seminaryjnej. Wszyscy oni przeszli przez obozy koncentracyjne i więzienia. Większość z nich oddała tam swe życie. Kilku wróciło w stanie inwalidztwa, jeden umarł po odbyciu więzienia polskiego. W ten sposób wypełniła się część, część zapowiedź, którą w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym na wiosnę, na wiosnę dał nam ksiądz Antoni Bogdański. Niezapomniany ten człowiek podczas pewnego wykładu liturgii powiedział: Przyjdzie czas, gdy przejdziecie przez takie udręki, o jakich człowiek waszego wieku nawet myśleć nie umie. Wielu kapłanom wbijać będą gwoździe w tonsury. Wielu z nich przejdzie przez więzienie. W ten sposób Jezus wyciągnął ręce pomiędzy niebem i ziemią, a my staliśmy się Jego rękami, aby dalej mógł błogosławić, uzdrawiać, karmić. A po nim pokolenia chrześcijan, dla których oddanie siebie do dyspozycji Boga oznaczało także męczeństwo. Ja boję się nawet krzywych spojrzeń, gdy się do Niego przyznaję. Nie potrafię wyobrazić sobie siebie w sytuacji krytycznej, wymagającej ode mnie przyznania się do wiary. Jezu, proszę, dodaj mi odwagi, abym dla Ciebie mógł stawać się gotowy na wszystko. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.